O ja pierdolę, ojeju!
Idzie!
Teraz, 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 teraz.
Nic nie teraz.
To kurwa nie teraz. Dobra, jest? Dobra, Krzysiek, starczy!
Popuszczaj delikatnie. Na dół.
Siema Przemek, dobre?
I tak gówno z tego i tak. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi, to się ma.
Pojedliście.
Kawa, na pewno.
Gdzie jesteś?
Gdzie my to jesteśmy tak w ogóle? Ulica Wrocławska.
Patrz, jakie kotleciki. Mm.
Tego nie potrzebujesz na to, się wypierdolę od razu na to.
Był gdzieś jeden duży, bo żeśmy puszczali. Ale gdzie go położył?
O, patrzcie, jaka będzie jazda. Jak dziadek będzie jechał.
Mało jaja wychełtało przez cały czas.
Jedziemy, jedziemy, pie... Aha, kurwa, co to?
Ja bym tak kurwa Krzyśka wpuścił.
Zepsuł się podnośnik.
Uważaj. No uwaga!
No to nie były ćwiczenia, tylko zepsuł się podnośnik właśnie i musieli z kosza zjechać tak, jak musieli.
Ciekawe z czego.
Dżem, dżem. Smaczne?
Kurwa, bułki dojebane. Tego twarde. Bo to nam każe jeść, ja pierdolę.
Tutaj mieliśmy porządny samochód terenowy do użytku. Snajper klina wycina. Ty zrób tu jeszcze ten gałązek parę, żeby uciekać miał gdzie, jakby co odbijało.
O ja pierdolę, ojeju! A kto to wiedział? <laughs> Nic się nie stało? Kto to wiedział? Tak, panowie, wygląda obcinanie drzewa. Niestety niebezpiecznie było przez chwilę. Dobrze, że nikomu nic się nie stało, no ale niestety zawisły tam gdzieś gałęzie. Nie przewidzieliśmy wszystkiego.
To jest jakieś pudełko zapaj.
Nektar bogów.
Dziękuję wam chuja.